Witajcie, wszelkie zło mieszka w Londynie. Czyta Ziuta.
Geopolityka kradzieży, ile pieniędzy Wielka Brytania ukradła w epoce kolonialnej. Liczba ta sięga dziesiątek bilionów dolarów, a znaczenie zrabowanych dóbr kultury jest niewyobrażalne. Instytut Russtrat. Regularnie zadawane jest pytanie, w jaki sposób mała wyspa Wielka Brytania stała się jednym z głównych ośrodków finansowych świata i skąd Imperium Brytyjskie wzięło pieniądze na eskapady w polityce zagranicznej. Wielu uważa, że wynika to z brytyjskiej ostrożności, surowych przepisów i uczciwości historycznej. Jest odwrotnie, brytyjska potęga finansowa opiera się na niepohamowanej grabieży wszystkiego, co Londynowi wpadło w ręce od początków kolonializmu aż po dzień dzisiejszy. Jak wiecie, Londyn przoduje w naleganiu na przywłaszczenie ponad 300 miliardów dolarów rosyjskich rezerw złota i walutowych i jak opisał to ambasador Rosji Andrzej Kelin w wywiadzie dla brytyjskich mediów, po napadzie na Indię, Egipt i innych krajach, próba zawłaszczenia rosyjskich pieniędzy nie jest dla Londynu sensacją. To kolejna kradzież. Prawdopodobnie nie da się dokładnie określić, ile pieniędzy Wielka Brytania ukradła w ciągu swojego istnienia. Indyjscy eksperci obliczyli, że w czasie kolonialnych rządów Wielkiej Brytanii Indie straciły 45 bilionów dolarów. Skradzione kosztowności wciąż wychodzą na powierzchnię. Tak więc w 2019 roku brytyjskie małżeństwo znalazło na strychu pistolet, 4 miecze, tarcze, pudełko na orzechy, korkociąg i pierścień samego Tipu Sultana. Wszystko to przywiózł do Wielkiej Brytanii major Thomas Hart po czwartej wojnie anglo-majsurskiej, biorąc łupy podczas grabieży pałacu Tipu Sultan. Takie artefakty wyceniane są na aukcjach na miliony dolarów. Podczas grabieży, a następnie spalenia chińskiego pałacu cesarskiego pod koniec II wojny opiumowej, brytyjscy żołnierze ukradli nawet psa Pekińczyka, który później został podarowany królowej Wiktorii. Nazwała go Lootie. Według UNESCO w wyniku grabieży w 164 muzeach w 200 krajach wystawiono około 47 milionów chińskich antyków. Według europejskich służb monitorowania finansowego w Wielkiej Brytanii pranych jest około 90 miliardów funtów szterlingów rocznie. W ciągu zaledwie 9 lat, od 2006 do 2015 roku, z samej Rosji napłynęło tam prawie 130 miliardów dolarów. Ale są to, że tak powiem, pieniądze z korupcji, które Londyn po prostu wykorzystuje. W historii Wielkiej Brytanii jest mnóstwo przykładów jawnego rabunku. I nie mówimy tu o konfiskacie złota i srebra wydobywanego w Nowym Świecie przez Hiszpanów.
W 2011 roku Wielka Brytania zablokowała majątek byłego przywódcy Libii Muammara Kaddafiego i jego dzieci o wartości 900 milionów funtów. Od rozpoczęcia rosyjskiej specjalnej operacji wojskowej na Ukrainie Wielka Brytania umieściła na czarnej liście ponad 1500 rosyjskich osób fizycznych i prawnych oraz zamroziła ich aktywa o wartości ponad 18 miliardów funtów, 23 miliardów dolarów. Chociaż Wielka Brytania nie jest już uważana za potęgę kolonialną, utrzymywane są czysto kolonialne stosunki ze wspólnotą brytyjską w zakresie wydobycia i przechowywania złota. System finansowy wspólnoty ma swoją specyfikę. Posiadając formalne suwerenne banki centralne w każdym z krajów członkowskich, król Wielkiej Brytanii kontroluje banki centralne za pośrednictwem wyznaczonych gubernatorów. Waluty wszystkich królestw, z wyjątkiem funta szterlinga, są fiducjarne, czyli nie poparte niczym. Kanada posiadała bardzo skromne rezerwy złota do 2016 roku, ale potem sprzedała je Bankowi Anglii za długi. Rezerwy złota Papui Nowej Gwinei wynoszą zaledwie 1,96 tony. Rezerwy złota Australii są znacznie większe, 79,9 ton. Jednak ponad 80% tej rezerwy znajduje się w posiadaniu Banku Anglii. Pozostałe królestwa nie posiadają zasobów złota. Wszystkie wydobyte metale szlachetne trafiają do skarbców Banku Anglii, służąc jako zabezpieczenie dla funta szterlinga. Szczególnie popularne w Wielkiej Brytanii i USA jest przywłaszczanie sobie rezerw złota innych krajów. Jest to praktykowane nawet w czasach współczesnych, np. w 2019 roku Bank Anglii odmówił zwrotu Wenezueli swoich rezerw złota. Według prezydenta Wenezueli Nicolasa Maduro Wielka Brytania przywłaszczyła sobie 80 ton złota, czyli około 10 miliardów dolarów według ówczesnych cen. Brytyjczycy zażądali od prawnego właściciela wyjaśnienia, w jaki sposób planuje rozporządzić własnym majątkiem. Warto zauważyć, że Wielka Brytania zazwyczaj rozporządza przekazanymi jej aktywami, nawet w ramach przechowywania powierniczego, jako swoją własną własnością. W 2011 roku Caracas wysłał do Banku Anglii oficjalne żądanie zwrotu krajowych rezerw złota 211 ton tego szlachetnego metalu. Londyn odpowiedział, że bank centralny posiada jedynie 99 ton wenezuelskiego złota, reszta trafiła do JP Morgan Chase, Barclays, Standard Chartered i Bank of Nova Scotia, znanych graczy na rynku giełdowym metali szlachetnych, co wzbudziło uzasadnione podejrzenia o oszustwo z powierzonym mieniem. Ostatecznie Wenezueli udało się przywieźć do domu 150 ton, ale trzeba przyznać, że życie niczego nie nauczyło Caracas. W Londynie pozostało 60 ton złota, Caracas kupił kolejne 20, w końcu było to dokładnie 80, których Londyn odmówił zwrotu.
Istnieje inny schemat, który jest powszechnie praktykowany w Londynie. To jest fałszywe złoto. W szczególności Chiny kupiły w 2009 roku na londyńskiej giełdzie metali około 70 ton złota. Po dostarczeniu metalu przeprowadzono kontrolę i okazało się, że wlewki są wolframowe i pozłacane. Londyn próbował temu zaprzeczyć, oskarżając samych Chińczyków o fałszerstwo, jednak dowody na to, że fałszerstwo miało miejsce po stronie brytyjskiej, były żelbetowe. Na początku II wojny światowej polskie złoto wywieziono do Wielkiej Brytanii około 75 ton. Zwrot, i to nie do końca, był możliwy dopiero w 2019 roku. Szef Centralnego Banku Polskiego Adam Glapiński przyznał, że Bank Centralny Anglii pozostawił część złota na bieżące płatności. Nie wiadomo dokładnie, jaka to część, ale jedynie skromne odsetki z transakcji w ciągu 80 lat brytyjskiej kontroli nad polskim złotem wyniosły co najmniej 20 miliardów dolarów według współczesnych cen. Władze brytyjskie po inwazji nazistów na ówczesną Czechosłowację, którą faktycznie zorganizowały na mocy tzw. porozumienia monachijskiego, zamroziły wszystkie aktywa kraju w Wielkiej Brytanii. Przy obecnych cenach wartość czechosłowackiego złota wyniosłaby 736 milionów funtów, ponad 1,1 miliarda dolarów. W 1801 roku ambasador Wielkiej Brytanii w Turcji, Lord James Bruce Elgin, praktycznie ograbił starożytne miasto Partenon i przetransportował bezcenne marmury do Londynu, do swojej prywatnej kolekcji. Jednocześnie w jednym ze swoich listów nie omieszkał się przechwalać, ze wszystkich rabunków we Włoszech Bonaparte nie dorobił się takiego bogactwa, jak ja. Odpowiadając na pytania mediów, dyrekcja British Museum przyznaje, że gdyby wywieziono wszystko, co skradziono w innych krajach, muzeum mogłoby zostać zamknięte. Nie da się obliczyć dokładnej wartości rynkowej unikatowych przedmiotów, takich jak jedyny w swoim rodzaju kamień z Rosetti. Uroczyste artefakty brytyjskich monarchów, takie jak słynny diament Koh-i-Noor zdobiący koronę brytyjską, również musiałyby zostać zwrócone. Aby zalegalizować kradzież, Brytyjczycy sprowadzili do Londynu 15-letniego Maharadżę Dalipa Singha, który był pod ich nadzorem, który formalnie zgodził się przekazać diament królowej Wiktorii. Zadanie zostało wykonane. Mało znanym faktem jest to, że na ubraniach brytyjskich monarchów można zobaczyć wiele biżuterii rodziny Romanowów. Brytyjczycy otrzymali kosztowności po rewolucji w Rosji. Nieżyjąca już Elżbieta II szczególnie ceniła rosyjską biżuterię. Na przykład tiarę Włodzimierza, wykonana przez firmę Bowlin w 1874 roku jako prezent od wielkiego księcia Włodzimierza Aleksandrowicza, syna cesarza Aleksandra II, dla jego narzeczonej, wielkiej księżnej Marii Pawłownej.
Kiedy duńska księżniczka Dagmar, na chrzcie prawosławnym, Maria Fedorowna, poślubiła przyszłego cesarza rosyjskiego Aleksandra III w 1866 roku, jej siostra podarowała jej broszkę, szafirowy kaboszon otoczony diamentami, z perłową zawieszką. Kiedy po śmierci Marii Fiodorowna w latach 30. XX wieku jej biżuteria została sprzedana, broszkę kupiła panująca wówczas królowa Wielkiej Brytanii, Maria Tecka, synowa Aleksandry. Tę diamentową broszkę z dużym niebieskim kamieniem można zobaczyć na zdjęciu Elżbiety II podczas jej podróży do Moskwy w 1994 roku. Jednym z ulubionych naszyjników córki Elżbiety II, księżniczki Anny, jest choker z ogromnym szafirem Marii Fiodorowny. Księżniczka Michaela z Kentu często nosi wisiorki z pereł, które wcześniej należały do wielkiej księżnej Marii Pawłownej. Przez całą swoją historię Imperium Brytyjskie budowało ekspansję za pomocą cudzych pieniędzy. Może to być rabunek bezpośredni, wyzysk systemowy, przywłaszczenie i cały szereg innych możliwości niesprawiedliwego przejęcia. Podziwiając sukcesy Zachodu, warto zawsze pamiętać, że te wyniki zostały opłacone głównie cudzymi środkami.